O.
Oglądałem sobie telewizor, a tam jakieś typy dzwonią, nie?
No elo. Pukłem drzwi.
Halo? Słucham. Kto przyszedł? O, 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 pa.
Ja.
Pani z brodą.
Jezu, znowu rudy przyszedł, znaczy taki, o mocno rudy można powiedzieć.
<laughs>
Kurwa rudy. Tyś ty wiedział kolor widział.
Grudy.
Tu jeszcze ktoś,
Patrz, spóźnił się jakiś.
Ktoś jeszcze dzwoni.
Ej, ej, a kto nas zatrudnia?
ktoś się dopierdala tutaj.
Poczekajcie, bo to... O, o, Trevor!
O kurwa!
O kurde, nie, masakra.
Trevor! O, Trevor!
To to będzie typowa rzeźnia.
O, w mordzie, z buta drzwi otworzył, nie?
<laughs> Jak ci z buta, <laughs> ja pierdziu.
Okej.
<laughs>
O kurde. Ej, na pewno dla niego
Oh my god.
Jaki rozwalona twarz, nie?
chcemy pracować? Ja pierdzielę.
Wiecie co, ja chyba wyjdę. Mogę jeszcze wyjść?
Ja anuluję. Ja anuluję.
I on jest kurwa brudny.
Escape, escape.
<laughs>
Wyskoczyłbym oknem, ale nie ma.
Philips Industries.
Masakra.
On ma koszulkę Trevor Phillips Industries, patrz.
No.
Oh my god, masakra.
Ej, on się na mnie spojrzał, Jezu, jak mnie
Jaka ujebana w ogóle, nie?
Plaga.
ocenił, kuźwa.
Patrzcie, ej, plaga, jak ty posrany stoisz, nie?
Jezu, stary, no, to jest mój dom.
<laughs> Ej, wszyscy w ogóle taki, taki wzrok, nie? Taki wow, wow.
Ja aż się różowy zrobiłem, nie?
To jest mój dom. O mordo.
Nie no, diabeł, ty pasujesz w ogóle do tego klimatu, widzę.
No, no.
Jak najbardziej.
Musisz się zaprzyjaźnić z Trevorem.
Easy.
Jezus.
Ej, plaga, on cię polubił, Trevor cię lubi, na to wygląda, wiesz? No kurczę.
Baxterowi aż te włosy dęba stanęły.
No. Ty zróżowiałeś, mi włosy dęba stanęły.
Ale, ale ma hostessę dobrą, nie?
Plaga to w ogóle ma
Tam
No.
spodnie niżej.
pokazuje nam. Ej, tutaj.
<laughs> Coś...
A, tutaj. Tutaj.
<laughs>
Tu i tu. Patrzcie tu też.
Tu i tu, tutaj, tu też.
Tu. O, i ty.
O, tak, tak. I
Tutaj możesz czytać.
W ogóle.
tu jest tekst, i tu można czytać, tak?
Bla, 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 bla.
No może przeczytamy, co on tam gada, co?
Bla, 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 bla.
Ej, dobrze by było w ogóle się zapoznać, co tu będzie, nie?
O, tu, tu.
Za chwilę.
Patrzcie, patrzcie.
O lotosi.
Tu, tu.
<laughs> O Lotosie.
O, jest koleś. Patrz, co mu się dzieje, nie?
Kurwa jest.
<laughs> Są to grzani obaj.
Będzie odcinek! Będzie przygotowanie!
Tu, tu.
Ty jak tańczy w ogóle. Cokolwiek, kurwa.
O Boże, te... Ja nie wiem, co się dzieje.
Dobra, okej,
Wybiegam.
No, nie, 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 sobie całkiem spoko, nie?
spokojnie. Oh my god.
Ja wykupię nam dodatkowe ubezpieczenie, co?
<laughs> No.
<laughs> Tak, wiesz co, możemy grupowe weź, wziąć, będzie taniej. <laughs>
Grupon, jak w McDonaldzie.
Okej.
Tak, dobra, co tu w ogóle chodzi? Czekajcie. Dealerów studenciaków, tak? Mam obrobić?
Tak, obrabujcie dealerów studenciaków siedzących na jachcie. No.
Z powietrza i z morza mamy się dostać.
E, do, tak. I zawieźcie towar Ronowi. Wydaje się proste, czyli mamy ich okraść i po prostu wrócić.
Mhm, na to wygląda.
Jedni e, łodzią płyną, a drudzy lecą helikopterem.
A helikopter strzelo?
Mhm.
Podejrzewam, że mamy nie strzelać,
No właśnie zobacz.
O Boże.
dopóki tam nie wpadniemy, wiesz?
Ja jestem z plagą w
O Boże,
Standardowo.
łodzi, tak? Dobra.
Nie, nie, Paweł znowu.
ale wyglądamy paskudnie. Ja idę w łodzi, bo ja nie umiem latać.
Aha. No jestem w łodzi też.
To co? E...
To ja może przyniosę się...
Może jakiś...
No to weź się przenoś.
To przenieś mnie może do śmigłowca, jak możesz. Albo
A, bo
Elo.
czekaj, to...
ciebie. To ty się musisz
No czekaj.
Tam musisz przejść.
przewieźć.
To ja dołączę do drużyny tutaj.
Zmieniasz sobie drużynę i przechodzisz, dobra. <laughs> Ja
E,
Muszę się
widzę już.
strój uliczny.
zmienić, muszę zmienić, muszę, muszę zmienić to.
No.
Wszyscy zmieniają teraz wygląd, teraz piętnaście minut na...
No, no, no.
Teraz piętnaście minut na, na ten.
Dobra, jestem gotowy. Wziąłem sobie bluzę.
O, gitara.
O, dobra.
Też sobie założę bluzę.
Dobra, też będę gotowy, co to?
Okej.
Własny pojazd, zobaczysz to bydle.
Bang.
Ej, ale nie będziesz z nim jechał, prawda?
Sam, samopojazd, samopojazd.
<laughs> Ja mam bluzę i krótkie spodenki, no bez jaj. Bez jaj.
<laughs>
<laughs> Niezły napis.
Ej, bez kitu mam krótkie spodenki.
Ej, bez... Jaki ten? Masakra.
O, tutaj są.
Gdzie jest moje auto?
Prawilne.
Tu jest.
Gdzie jest...
O, jest voodoo. U, u.
Wudu da wudu bitch.
U. Dobry. Witam, witam.
Dobra, do śmigłowca, do śmigłowca.
Jakie kolory są, nie no.
Gdzie to śmigło?
Dobra.
Ameryka, wudosa.
Tara. Ja, ty do Łodzi lecisz, nie?
Elo.
A!
<laughs> Lecisz.
O, ja...
Pamiętaj.
Tak.
Bo to nie w tą stronę trochę, wiesz?
Paweł?
Jak to? O kurwa. Ej, już wiedziałem.
Do Łodzi.
<laughs> Wiedziałem.
Eee.
Paweł, wrócisz na chwilę?
No spra sprawdzaj się orient.
Co?
Tak, tak.
<laughs> Weź wróć do mnie.
Specjalnie.
Czemu?
Co się stało?
Albo dobra, może dam radę, czekaj. Nie, bo mi się trochę samochód zaciął.
Paweł, wróć do mnie! Wróć do mnie na chwilę!
<laughs> Co się stało?
<laughs> Jeszcze chwilę, chodź!
Cicho!
<laughs> Ale to przykre.
Wszystko
Dobra,
Miesięczny mu się skończył.
kalkulator.
pierdolę tą kurwę, nie wiem.
Miesięczny mu się skończył, go <laughs> kierowca z autobusu wyrzucił.
<laughs> Paweł serio wrócił. <laughs> Nie mam samochodu.
Migawka się skończyła?
Jak nie masz? Co ty gadasz?
No bo mi się coś stało z nim.
Bierz dowolne, ja zaraz podlecę śmigłowcem, wiesz?
Dobra.
Najwyżej.
Na G za zakładacie maski, pamiętajcie.
No ja zawsze mam takie problemy. A to ja już założę.
I, i nie strzelajcie do nikogo, to jest napad, niezwykła misja.
Jest, już założę.
No właśnie, właśnie, nie strzelajcie od razu.
Słuchajcie, dopóki nie powiedzą, że napierdzielamy.
Ona jest, niez, ona jest niezwykła.
Tak, tak, bo tu policja jak nas zacznie gonić, to jest lipa, nie?
Pa, plagę, plagę, plagę. Gdzie ty jedziesz?
No do Łodzi, stary, no.
Do, gdzie jedziesz?
Łódź.
Gdzie?
Łódź, czekam na ciebie w Łodzi.
To jest takie coś na wodzie, co się unosi.
A ty już jesteś w Łodzi.
Tak.
A mówię, ktoś tam jedzie, mówię, się wycwanie, będę spoko, mówię, plagę nie w tą stronę pojechał.
Oh.
Patrz, jakie wudu, patrz, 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 patrz.
No poczekajcie aż...
E, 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 to
Niesamowite.
Jadę tam do ciebie, Paweł.
znowu, patrz, czekaj, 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 czekaj.
Możesz, możesz już?
No widzę, że dojeżdżasz, dobra.
E, o, weź no nie czekaj, już to
To poczekam.
Jakiś samochód pożyczyłem miłej pan starszej pani.
ale. Bieg!
No dawaj, dawaj, dawaj.
Tylko nie wiedź w śmigłowiec, bo nas wysadzisz. To tak od razu mówię.
No.
Musisz przeskoczyć ten spoiler.
Kogoś przejechałem.
Spoiler, musisz przeskoczyć spoiler.
<laughs> Jedziemy.
Wudu da wudu, bitch.
Dobra.
Jolo!
Dobra, popłyniemy tym brzegiem, bo to nie będzie tych fal takich wielkich.
Wow.
<laughs> Jak się zam...
Ja sobie z tyłu siądę.
Dobra.
E, uważaj!
<clears throat> Udaj się na jacht.
Piotrek!
Spoko, damy radę, znam się na tym.
Bo tam się rozbijesz! O, właśnie widzę.
To był taktyczny zwrot akcji.
Faktycznie.
Wy jesteście na łodzi już, tak? Rozumiem?
Ta, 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 można tak powiedzieć, że płyniemy.
No, no, ta, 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 ta.
<laughs>
<laughs>
O, dałem radę, patrz, już jesteśmy na miejscu.
Po piasku, dupą.
Widzisz, taki jacht jak Pawła.
A, y, Baxter, nie wyciąg... Nie wyciągajcie broni, bo nie wiem, czy tam jest obrona tego jachtu, więc...
Poważnie, tak.
Jest, trzeba w nią napiżdżać od razu.
Nie, nie trzeba, no co ty. Jest, żebyśmy weszli na statek, to na, po cichu się robi.
Aha, dobra.
Weź sobie jakiś pistolet z tłumikiem.
Jak po cichu, jak ja śmigłowcem tam lecę.
Po cichu, no nie?
Ukradnij kokę.
Nie mam, stary. Dobra.
Mogę strzelać?
<laughs> Czekaj, nie wiem.
Strzela do mnie!
Dobra, strzelaj do nich.
No, strzelam do nich.
Rozwal ich.
A...
Strzelamy jak leci, stary. E, proszę wysiąść.
Wiem, tu kurde, wypierdzieliło was. Wiecie, z kim gadacie? Zaraz tu helikopter wleci.
Czekaj. Czekaj, bo ja takiego derpa wyjebałem i wpadłem do wody.
Właśnie wleciał. No weź już tam jakoś zrób tak, żebym mógł wylądować.
Ale to jest fajny ten jacht, bo jest otwarty.
Nie, nie, nie.
Paweł, czemu takiego otwartego nie kupujesz?
Dobra, idę na dół.
Też mam taki otwarty.
Ja bym pilnuj, że mi tam nikt nie wlazł.
Znaczy nie, ja mam taki mniej, ja mam większy trochę to znaczy.
Poczekaj, ja to próbuję ich wybijać jak coś.
Na plecy, nie? Jestem w środku.
Ej, uważaj, tam diabeł jest też, nie strzelaj do diabła.
No nie strzelaj do ludzi na tym, bo to też diabeły.
Czemu? A, dobra.
Taki różowy z, z różowymi włosami to wiesz, może być twój
Nie strzelaj do ludzi.
Masz go, bierz go, bierz go.
kolega ewentualnie.
Bierz go, kurde.
No kolesie w slipach latają w ogóle tutaj, nie? W kąpielówach.
<laughs> W kąpielówkach wszyscy biegają, masakra.
Ja tu nikogo nie widzę, nie?
Bo ja już zabiłem kilka ludzi, wiesz?
Gościu mówi fuck you, fuck you, what the fuck, fuck you.
A to mój.
<laughs>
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 Inteligentna rozmowa. Przynajmniej się dogadać.
Dobra.
Tak to jest, tak się tylko jedna słowo, nie?
Ej, śmigłowiec, policja! Ja pierdzielę, policja nas goni.
No ja się troszkę pogubiłem, wiecie?
Ej, trzy gwiazdki mamy w ogóle.
Wow!
Wow.
Strzelać do nich?
Ej, mamy trzy gwiazdki, czujesz to?
Ten...
Nie strzelaj tak za dużo, bo do policji, bo, bo będziemy mieli problem, żeby uciec.
Oczywiście. Kradnij kokę. Jest koka. Znalazłem koki. Znalazłem jedną kokę.
Dobra, to może my wiejemy, co?
Tą z dołu, teraz strzelać na górę.
Was policja goni?
Diabeł, gdzie jesteś?
Nie, lądujemy, lądujemy.
Wybijam ludzi, o co chodzi?
Diab ten... Y...
No ja żebym cię znalazł, to wiesz, będzie sprawniej, nie?
Fuck, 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 fuck.
No jestem na pierwszym piętrze, tak jak
Śmigło, śmigło.
Dobra.
weszliśmy na samym dole.
Zabijaj, zabijaj.
Stary, ja już prawie umieram.
A wy strzelacie z góry, nie?
Dobra. Tak? Nie! Już wysiadłem, bo za dużo policji, ja nie jestem w stanie
O.
A ja wziąłem i umarłem.
tutaj...
O, to rzeczywiście.
Fuck.
<laughs> Gdzie idziesz na tą drabinę z powrotem? Na dole już wszystko zgarnięte, tam nie masz co wchodzić.
Aha.
Niebieski.
I ktoś do mi do mi plecy strzela, jakie
No,
Niebieski.
plecy?
helikoptery są.
No właśnie śmigłowce są tak, że ja szybko
Macie
A, dobra, to ja się
wysiadłem.
jakieś R P G?
muszę schować niestety.
Mamy, mamy.
No to strzelać do nich.
Kwipunek. E, pancerz.
Dobra, ściągnę tego cwela, bo
Pełna kamizelka. Okej.
i zabiję tą kobietę.
O, jakaś laska tutaj jest.
No, już jedną zabiłem wcześniej.
Ale tutaj ona jest żywa, ja ją zostawiam.
Nie wiem, zabijam...
Czemu strzelacie do kobiet?
A, kurczę, zabiłem kobietę jakąś.
Dobra, nie, ja muszę się cofnąć, bo zaraz padnę. I będzie niefajnie.
Dobra, siema. Zmieniam się.
Nie zostałem kobietą.
Dobra.
No ja też zaraz umrę, pierdolę.
Gdzie jest Koka Herakasz?
Nie! Ja nie chcę umierać.
Jest jedna na tym piętrze, jest też jedna noga.
Nie chcesz zdychać?
No, a po mapie patrz.
Kurwa.
Kurde, ile z policji. Wow!
No właśnie jest masakra.
To mi napier...
Padliśmy.
Kto zginął?
Oh my god.
Ja.
Oh
Ło, Baxter dwa
Baxter dwa
my god.
razy.
razy.
Dwa razy, no wiesz ty co. Ej,
Cena.
No, no tak było, no.
słuchajcie, <clears throat> musimy zrobić inaczej, musimy wysiąść z tego śmigłowca, wiesz?
Weź uważaj. Rozwalimy śmigło, ale to wy latajcie i strzelajcie do nich może.
No właśnie jest problem taki, że e, nas tam zabijają.
Ja e, mogę ściągnąć tym.
Ja nie mogę używać R P G.
Page up.
Ja mogę spokojnie zestrzelić z R P G.
No, tylko czy...
Znaczy wiecie, to jest problem, jest problem tego typu, że jak my wlatamy w śmigłowcu, to zaraz nas otaczają i nas zabijają po prostu, wiesz? Także my też musimy wysiąść i schować się do środka.
Hmm. Dobra, wysiadajcie, chowajcie się i będzie dobrze.
My wybijamy wszystkich.
Dokładnie tak.
Okej, jesteśmy przy łodzi.
Gdzie jest moje wudo, ja się pytam.
<laughs> Nie ma W do...
Nie ma wody. Nie ma wody.
Gdzie jest wuda?
Potencjalna działka. Hmm. Kusząca.
No piętnaście.
Potencjalna działka trzynaście arów.
<laughs>
To jak to, wyskakujemy, Paweł?
Ta działka ma potencjał.
No skakuj, skakuj.
A może śmigłowiec może wybu- jak wybuchnie, to kończymy misję, czy nie?
No właśnie nie wiem, także...
Chyba zginiesz, wiesz?
<clears throat> Znaczy...
Wiesz, jak coś wybucha, to
Jak
<laughs> I otóż...
ogólnie możesz umrzeć.
opuścimy go.
Znaczy może być tak, że umrzesz.
Baxter, kiedyś ktoś mądry ktoś powiedział, a kto umarł, ten nie żyje, wiesz? I ja bym umarł.
Aha. <laughs>
<laughs>
Znaczy ja proponuję tak, że my też wylądujemy od razu i, i wchodzimy do środka razem z wami, wiesz?
Dobrze wiedzieć.
Dobra. Holy shit. Patrz, jak się w nich wbijemy, diabeł. Patrz,
<laughs> Jak się
Ja tu mam
co się dzieje.
wbijemy.
Teraz to już nie mam szans.
shotguna w jednej ręce znowu i patrz.
Patrz.
Tyry, ty, tyry, tyry, ty, tyry,
Tyry, ty, tyry,
A używajcie tłumików, jak
Headshot!
tyry, ty.
macie. Ja pieprzę, widziałeś to?
Wow, ale epicki headshot!
Dobra, czekaj na razie.
A ja jeszcze gościowi w banie strzeliłem, ten, który jest
O ty gra.
Pościągaj, pościągaj, e, Baxter na razie.
perfekcyjnie wskoczył. Patrz.
Żeby mi było łatwiej wejść na środek.
Ja spadłem do wody, no.
Żeby mi było łatwiej wejść do środka.
Dobra.
Gin.
To mój. Dobra, ląduj.
Bija ich już.
Ja też cisnę.
Rico just got hit. Rico oberwał strzała też.
Ta babka tutaj, damn it, damn it, damn it!
No.
Dobra, ja ląduję.
I znowu.
Cholera, mam paznokcie!
Znowu ktoś kradnie kokę, no.
<laughs>
Kochani, mieliśmy jechać na
Nie Jezu.
Ej, po prawej, wal, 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 bo nas zabije.
wakacje.
O, to luj.
Uważaj!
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 O!
Co to jest, chłopie?
<laughs> Uważajcie na śmigłowiec, który się przechyla.
Dobra.
Pierdalam.
Trochę źle zaparkowałem, ale... To jest...
Nie, tak miało być.
A, to jesteś ty, dobra. Nie strzelaj do mnie. <laughs>
<laughs>
Ja nie strzelałem do
Aga.
Współpraca na najwyższym poziomie widzę.
ciebie, tylko za tobą jest.
Nie strzelaj do mnie.
Nie strzelaj do mnie.
<laughs>
O, teraz nas policja... O, goni nas policja jednak.
Okej.
I've got a coca, hair, cash, S L D.
Nie ma lipy. Ja już mam dwie koki. Także nie, nie ma lipy.
Ja też mam zaraz dwie. Mam dwie.
E, są apteczki po ścianach, więc się rozglądajcie, jakbyście mieli zginąć.
No, no, no. Jest jeden i też w kiblach są.
Tak.
Teraz dwie na górze zostały.
Oj. To jakiś ktoś.
Jezus Maria, muszę spadać stąd, bo tutaj zaraz za mnie rozstrz- rozstrzelają.
Patrzy czy... A, ja nie mam, nie mam amunicji do R P G-ów, więc trochę...
Czekaj, już biorę.
Ze snajperki może ich pozdejmuję.
Już ściągam, już ściągam, już ściągam.
O.
A, to ty.
To wiesz co?
<laughs> Sorry.
A?
Jeden.
Ha, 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 ha.
Wow!
Jeszcze jeden gdzieś, nie?
No. Kokę znalazłem trzecią.
Jedna helka jest u nich.
Dobra. Trzecia koka.
No skąd to napiżdża we mnie tak mocno?
Chowajmy się w środku i oni nas...
A to ja jest... A to ty jesteś. Dobra, sorry, nie?
Paweł!
He. Prawie go zabił, eee, co tam?
Ale to się... <laughs> Sorry. Sorka, sorka.
Przejmuj się.
Sorka. Niechcą, niech, niech, niechcący.
Ty grubasie, ty.
Sorry man, sorry.
Ty, ktoś kokę na dachu trzyma, ja tego nie
No na górze są
Wyżej.
rozumiem tego.
No, wyżej są, wyżej są, no faktycznie.
już teraz. Coś wyżej. Ej, zaraz będziemy mieli wszystko, chłopaki.
Nie, to jakaś kobieta jest, jakaś pani. O, jakaś pani nie żyje.
Zaraz wszystko ogarniemy. Prawda, poważnie.
Helka leci.
Dawaj ją.
No uważajcie na helki, wiesz.
Biorę, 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 biorę ją. Ja już ją
A
Strzelam do niej.
ściągam, spoko, plaga.
te kobiety mieliśmy zabijać, czy nie zabijać w końcu, bo już nie pamiętam.
Pięknie.
Ładnie.
Ja nie wiem, czy...
No i wszystko jedno. Kobiety nie robią różnicy.
Pytanie, czy te gwiazdki mogą nam się powiększyć, czy nie? Bo jeżeli tak, to ja bym wolał nie strzelać jednak w śmigłowce.
A ja bym wolał do nich strzelać, póki oni do mnie nie strzelają, wiesz? <laughs> Bo to jak zaczną do nas strzelać, to <laughs> mogą nas zabić.
To, to jest, to jest niegłupie, to jest niegłupie podejście do sprawy, naprawdę.
To...
A tu ktoś ładnie helikopterem
O, tu gdzieś jest jedna koka.
Ale to przynajmniej na...
Dawajcie tą kokę, ona jest niżej.
To tak na śmierć ich zabić, nie? Tak.
No,
Mam ją zabić?
No fajnie, a kto nie żyje, już ci mówiłem kiedyś.
no, no śmierć. Tu jest koka. Na stole.
Słuchajcie, tu zaparkowałem śmigłowiec.
Dobra, mamy to. Lecimy.
<laughs> A mo mogę... Le...
Zawijajcie się.
Z tym śmigłowcem może być trochę...
Znaczy, Paweł, y,
Dobra, bierz heli i uciekaj.
Dobra, czekaj, no ja to ogarnę, czekaj.
tak średnio będzie, wiesz?
Tędy trzeba wsiąść.
Nadaje się do ucieczki?
Damy radę, czekaj, ja jeszcze raz wsiądę.
Dobra. No.
Dawaj, weźmiemy skuterki, co?
Dobra.
Nie ruszaj się teraz.
Kurde, teraz tego
Nie, ja, ja tutaj
Bo jesteśmy...
skutera nie mogę dojechać.
Fuck, fuck, fuck.
ręce na ten, na mikrofon.
O, o, dobra, o.
O, ładnie, ładnie.
Lecą.
Dobra.
O, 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 trzeba uciekać szybko.
Skakujesz F, kliknij.
Ej, musimy zgubić ogon.
Wiem, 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 wiem.
Weźcie tą policję, kurde, od nas.
Mogę strzelać.
Jak zgub... Co? No...
Trafiłem. Dobra.
Ej, jeden...
Do, do tunelu, do
Dobra, uciekamy, bo wszystko
Druga.
tunelu, plaga, do tunelu wpłyń. Wpłyń.
Ło.
płynę gdziekolwiek. Run for your life.
Biegnij policji.
Paweł też możemy uciec.
Dacie radę uciec? Czy jakoś wam pomóc?
A, damy radę jakoś kiedyś coś.
Nas nie dogonią, człowiek.
Biały, gdzie jesteś? A, tam.
Poza zasięgiem.
Co? Okej.
Da, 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 da.
Dobra.
Tam, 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 tam.
Ale za mną lecą.
Tak się kurde od y, lotosów kradnie kokę. To nie są lotosi wcale.
No to, to nie byli lotosi.
Jak nie? A to byli młodziaki.
Nie są lości, tylko to są, to są lotosy.
Są jakieś młodziaki tam, wiesz, loście.
Leszczyki, studenciaki.
Dzieciaki bezgangowe. Dzieci bez gangu.
A, no tak, przecież każdy, każdy student ma kokę w pokoju.
No, no przecież to byli studenci, nie? Każdy student ma jacht, nie?
No.
Kurde, przecież taki jacht można kupić w
<laughs>
Okej.
każdym sklepie z jachtami, no.
No.
Ja nie wiem,
W jachciarni.
Sklep z jachtami.
co za problem. No, sklep z jachtami. Chodzisz, tam są jachty, nie?
Tak.
Przecież nawet jest taki gość na YouTubie, Yahoo się nazywa, nie?
No, no i, i on, on tam właśnie jest serwisantem jachtowym i tam się
Ta, ta, no.
O.
wchodzi i mówi się, dzień dobry, chciałem kupić jacht.
Może to jest, to jest jachtu.
A on, a oni tam mówią, no domyśliłem się, bo to sklep z jachtami w końcu, nie?
<laughs>
No i ten. Tam wybierasz te kolory, tam czy, czy mają być wykończenia złote, czy chromowane, nie?
Tak, tak.
Tam takie rzeczy, nie?
Nie złote.
I później płacisz dziewięćdziesiąt euro.
Ja czekać.
Tak.
<laughs>
Żebyście tak nie, nie chodzili, bo tak ten, to może śmig do śmigłowca proponuję, żeby wszyscy weszli, co?
Dobre.
No to pod, podejdź po mnie.
Cześć chłopaki. A gdzie ty jesteś?
A to gdzie ty jesteś?
Na plaży.
Ja tu uciekam tutaj.
O!
Już
Uliczkami.
O kurde, ale on daleko jest.
A to ścigają cię policjanci jeszcze?
Dobra, już mnie nie ścigają.
Nie, już mnie nie.
Możecie mnie odebrać.
Sam raz.
No.
No skoczył do wody, no.
Musiał zaparkować, nie?
Ej, chłopacy!
Dobra, to będzie trudne, to będzie trudne, ale spróbuję.
Chłopacy, to ja!
Jakbyś mógł tam dalej gdzieś.
Usiądź na nim.
<laughs>
E, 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 dasz radę, to jest tu.
Mogę sobie zadzwonić, żeby ktoś mi przywiózł tu auto?
Tak.
Może do
Tak.
To się dzwoniło do mechanika, tak?
mechanika.
<laughs> Co ty zrobił?
O mordę! Że ja to przeżyłem, człowieku, że ja to przeżyłem.
Dobra, to wiecie co, może pojedziemy samochodem jednak.
Nie, może jednak pojedźmy, już pogoda jest ładna, <laughs> będziemy latać helikopterem.
Ja pierdzielę.
Po co helikopter?
Poza tym wylądował w wodzie centralnie, tak wiesz, bez opamiętania. No. Totalnie.
Ej, po co luju skaczesz tam?
Pięknie, M L G.
Jedno auto na parkingu. Bakster, niestety musisz sobie znaleźć inną furę, bo <laughs> to tylko jedna była, nie?
Spoko.
No nie, policja
Ej, znowu policja nas goni, nie?
Sorry, stary, no.
Ja
mnie goni.
Poczekaj, poczekaj.
mam od tego mechanika.
Cześć, stój, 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 zatrzymaj się. Weź, weź tego Baxtera. O, ja sobie wezmę tutaj.
No jak go weźmiemy?
Albo Helkę wezmę swoją.
Czekaj. Jezus, tu ochroniarz jest.
Nie znowu policja goni, bo zabiłem jakiegoś czarnucha, bo musiałem wziąć auto.
Bakster, siadaj.
Właśnie dlatego go nie chcę jako ochroniarza.
Ale do środka, nie na maskę, no.
<laughs> Nie.
Do środka.
Ło! Ło, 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 ło.
Fajna fura.
Ucieknijcie tej policji.
No, bardzo. Czekamy.
Ja już, ja już ciekawszy. Nas nie dogonią, ja już było.
<laughs> Uciekawszy.
<laughs>
Ja już uciekam, mam tylko jedną gwiazdkę, to jest nic.
E,
No to przeze mnie chyba macie, wiecie?
Fajna do Lestera.
e, podjechać pod ciebie e, ten e, diabeł, czy?
Nie, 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 bo ja ukradłem auto z parkingu, wiesz.
Nie, ja już jestem autkiem, to już spoko.
Jest, jesteś autkiem, dobra.
Tak.
E, jakiej marki jesteś? <laughs>
MotoGP, czy jakiś tam inny G P.
Mo MotoGP.
Jak z Dragon Balla, to dobry.
Tak, nie, bo jest, ja <clears throat> jeszcze dalej jestem człowiekiem, ale jak jesteś autkiem, to okej, nie? Spoko.
Plaga.
On, on ma auto. Uciekłem, no patrz, nie widzą.
To nie ma teleportu, Plaga.
Jak to nie? Patrz. Widzisz to?
Mam Polskę walczącą na tym, na kominiarce.
<laughs> Kot mi miał, czy się
Serio.
Co?
obudzi. Miau, miau.
P D W, pozdrowienia dla więzienia.
<laughs> Co?
<laughs> O nie. Oj, policja tam jedzie ściekiem w ogóle. Co oni robią tutaj? Chowałem się do wody z
Ściekiem policja, wow.
Na pewno tutaj się chowają jacyś bandyci.
wrażenia. Na pewno nie.
Teraz?
Jadą kanałem. A wy już uciekliście tam?
O, dobra, zgubiłem policję. Ja już uciekłem, już uciekłem.
O, już uciekłeś, no to rzeczywiście, to mamy jakiś sukces.
To co, diabeł, jedziemy razem?
No ja też
Mamy sukces.
Chodź, przytulisz się, tu z tyłu jedziemy.
właśnie uciekłem. Właśnie uciekłem teraz. Nie, pierdolę, ja mam dykę.
<laughs>
O kurde. My tu mamy małe trudności, ale radzimy sobie. Radzimy sobie.
Ja jadę samemu, dam sobie radę.
Czekajcie, bo zaraz utopię ten motor za chwilę i będzie przykro.
Motor?
No ja na motorze uciekam przecież.
Aha. Można i tak, nie?
Na skuterze.
<laughs> Na skuterku taki, na takiej wyspie.
Ej, ty,
Kurde!
Paweł, aaa, no.
co ty robisz?
Chciałem cię zabić.
No ale wiesz, żeby był koniec misji, no.
Przegrali.
To
No właśnie to by było niefajne.
Kurde.
w sumie?
Ale czemu nie?
dziesięć razy.
Nie, mamy jeszcze jedno życie w zapasie, tak luz. Dalibyście radę.
Nie no, easy. Ja się trochę boję z tobą
Dobra, uciekliśmy.
Chyba że Baxter by nagle niespodziewanie umarł.
jeździć, no ale...
Na raka, tak naprawdę, w grze.
Ha, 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 ha.
<laughs> Taki o.
Zawał.
Jak to się stało, nie?
To kurwa. Nawet tutaj?
Zginął z przyczyn naturalnych, nie? Taki...
<laughs> Ze starości. <laughs>
<laughs> Za długo, za długo robiliście misję, nie?
Demencja starcza, nie?
Tak.
Baxter zginął ze starości. Cześć, Baxter.
Zawsze ja, no kurna, zawsze ja.
Widzicie, ludzie? Zostaw tą spluwę, bo się jeszcze postrzelisz.
Chyba policja jedzie. Chowaj się.
No nie gadaj, że... Jeszcze na... Dobra, nie gonią nas.
Schowaj głowę, Baxter.
Jest, dostarcz koki do magazynu. Nie ma żadnej koki, nikt tu nie mówi o koki.
Zajebisty być. A sprzedajmy ją sami.
Nie mówię o kokiej.
Proszę nas zostawić.
Albo wciągnijmy.
Sprzedamy kokę? No, no to wciągaj kokę. Jest tam na bagażniku.
A to musisz poczekać, nie otworzysz mi
Ale się wciągnął chłopak, nie?
Ty jak z tym skuterkiem zapierdziela.
bagażnik.
<laughs> Skuter. Nie skuter, ej, hello!
To jest motorbikę.
No, motorbikę.
Motorbikę.
No.
Motorbikę, tak.
Tak.
Lelelelele, jeszcze jakbym był pijany.
Gdzie tu się to dostarcza?
Do magazynu, no.
Jakiś dziwny.
Mam
No ale...
Paweł.
skróta.
Do magazynu.
Paweł, ty nie wiesz.
Odjechał tyłem i wysłał trudny życie. Albo nie, żartowałem.
Czekaj, to chyba tędy jadę.
Gdzie masz wudu? Gdzie masz wudu?
W D, D, W, D. Nie wiem, zniknęło mi z twarzy.
Ojoj, zniknięte wudu. Gdzie jest
Nienawidzę cię.
O!
wudu?
<laughs> Zaparkowałem!
Nie, Paweł.
Tyle!
<laughs> Nie, dobrze,
Plaga.
Co się stało?
Znowu mi się myli.
zaparkowałem, okej.
Jak ty jeździsz?
Tam, ja tam sprawdzałem parkomaty, czy są popłacone wszystkie.
A, no dobra.
O, jest.
Bo ja jestem tym.
Dobrze zaparkowałeś.
Jestem w ochotniczej straży.
No dzięki. Ćwiczyłem.
Ja też zaparkowałem.
Plaga. <laughs> Plaga.
To jadę na skróty, nie przejmuj się, nie?
Sprawdzasz? Sprawdzasz chlor w wodzie?
Halo drużyno, czekamy na was przy magazynu.
Nie, nie, już idziemy, nie ma problemu. <laughs> Jesteśmy.
Plaga prowadzi, będziemy za jakieś dwie godziny.
<laughs> Nie martwcie się, tam mam skróty, kurde. Patrz, widziałeś ten skrót?
Będziemy za jakieś w kwietniu.
<laughs> Widziałeś ten skrót?
<laughs> Kask założył. <laughs> Diabeł, co ty
Nie.
Bezpieczny.
robisz?
Bezpieczny, zawsze ubezpieczony.
Kask założę, bo mi uszy przewieje, nie? <laughs>
<laughs> Muszk.
Jedziemy już, już jesteśmy.
Ja strzelam do wszystkich z palca, także będziemy bezpieczni.
No, o to chodzi.
Albo nie, spierdalam. Albo nie. Halo! Ale kask cały czas mam.
Halo, halo, nie odbiera nic.
O, jadą już, w końcu już jadą, no.
No jest. No ale spokojnie, jeszcze gdzieś będzie musiał wylecieć na drodze.
Cześć, chłopaki.
No to jak tak śmie.
Oh my god. I teraz szukają drogi, teraz nie wiedzą, gdzie pojechać, nie?
Dobra, na dole pa plaga.
Daleko przemki.
Skacz!
Aha.
Skacz, jesteśmy na miejscu. Hej, chłopaki!
Dobra. <laughs> Siema!
Wow. Ej, gdzie to za granat w ogóle?
Nie mam pojęcia.
Nie.
Chłopaki, bo ja nie wiem, czy przeżyję, złapiecie mnie? Halo, to ja!
<laughs> Co za...
Yeah!
O, Baxter też jest,
O.
<laughs> Yeah!
ej!
Hejo!
Wow,
O, udało się, udało się.
Dobra.
gangsterski, kurde.
Pięknie.
No, byliśmy pierwsi.
Jej.
No, no, no.
Co macie? No zgadnij. Naprawdę? Naprawdę?
Telewizor ci kupiliśmy.
Nowy laptop.
No.
Ep, ep.
Czekajcie, pytanie, bo będziemy robić napad, prawda?
Ja, daj trochę.
To po co przygotowanie nam koka?
Mhm.
Mamy się ściaprać wcześniej, czy jak?
Ja właśnie też.
Bo to...
Bo będziemy sprzedawać pieniądze, żeby mieć pieniądze na napad.
Aha.
Sprzedawać pieniądze, żeby mieć pieniądze na napad pieniądze.
No, sprzedawać.
Aha, a, no teraz czuję, czuję.
Ta, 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 bo to wiesz, nie można tak niesprzedanymi pieniędzmi sprzedawać pieniądze. Trzeba sprzedać później, żeby sprzedać to.
No tak, racja. Nie, nie, czuję, czuję teraz, czuję. Mhm.
No, dobrze, że rozumiesz. E, no to tyle w tym materiale właściwie, bo udało
No, to
Tak jest.
nam się za pierwszym razem, jak widzieliście.
ogólnie tyle. Pierwsza misja.
Tak, za pierwszym razem udało się. Mhm.
Paweł Brąz.
<laughs>
Diabeł złoto platy.
Srebro.
Oj, platynowy, kurde, ja
Kobiety lubią brąz, wiecie, nie?
piętnaście tysięcy, nie jest
pierdzielę.
Ja srebro.
źle. Dobra, trzymajcie się wszyscy.
Ty.
No,
Cześć.
Siemano.
Pa, pa.
trzyma, trzymajcie się, hej.
Hej.
Dawajcie, skaczemy za barierkę wszyscy. Chodźcie,
Dobra.
Gdzie ta barierka?
zobaczymy, co tam jest.
Gdzie?
Skocz!
Tu?
Nie.
Jej!
Jeee.
Zabiłem się.
Ja też. <laughs>
<laughs> Pieniążki mi wypadły! <laughs>
<laughs> Wszyscy nie żyją.